Proszę Państwa, w grze o najważniejsze trofeum w świecie piłki nożnej zostały tylko 4 drużyny. Dwie z nich zobaczycie już niebawem w naszej transmisji. Nie wyłączajcie odbiorników. Szanowni Państwo, Al Bayt Stadium pęka w szwach. Jesteśmy gotowi na futbol na najwyższym światowym poziomie. A o właściwą atmosferę zadbają dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na wielkie półfinałowe emocje. Dziś poznamy jednego z finalistów tych mistrzostw. Reprezentacja Francji zagra dziś z Marokiem.
Półfinał czas zacząć, a potem skończyć i awansować do ostatecznej walki o puchar. Ale tylko jedna z tych drużyn zagra w finale. Trzeba położyć wszystko na szali. Tu będą grali na 120% swoich możliwości. Kto będzie twardszy, silniejszy, sprytniejszy? Zobaczmy.
A teraz możemy zapoznać się ze składem Francuzów. Hugo Lloris stanie między słupkami. W obronie Dayot Upamecano wystąpi obok Rafaela Varana. Kingsley Coman oraz Kylian Mbappé zagrają razem na bokach pomocy. W linii ataku zobaczymy Oliviera Giroud. Na pewno zobaczymy wysoki pressing w wykonaniu tej drużyny, tak jak nieraz już miało to miejsce.
O tak, rzeczywiście. Lubią uprzykrzać przeciwnikom życie, paraliżować ich akcje i tylko czyhać na przejęcie i szybką kontrę. Takie podejście oczywiście ma plusy i minusy, kosztuje mnóstwo zdrowia i potrafi być ryzykowne przez odsłonięcie pola, ale wszystko zależy od jakości wykonania.
Gwizdek i zaczęło się. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Nie, zbyt łatwo pozbywa się piłki.
Antoine Griezmann. Jules Koundé. Coman ma teraz piłkę. No, dobra to była obrona. Krótko gra, chce tym zaskoczyć. Griezmann w pole karne. Ładnie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłkę. Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Dośrodkowanie Griezmanna. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Mbappé teraz przy piłce. Piłkę ma Kingsley Coman. Ale zagrożenie wciąż jest duże. Jedenastka. Tak się kończą podobne zagrania w polu karnym. To może nam otworzyć wynik. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Zawsze się powtarza, że rzuty karne to loteria i tak było tym razem. Jeśli stoisz na bramce, musisz wybrać, w którą stronę się rzucisz. Tutaj widzimy mylną decyzję i piłka ląduje w siatce.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Uderza na bramkę! O, naprawdę dobra obrona. Pole karne, głęboko teraz. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Dayot Upamecano. Podanie do Comana. Griezmann. No i po akcji mamy sygnalizację spalonego. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Kylian Mbappé. Teraz Theo Hernandez. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację.
Ładne dogranie na dobieg. Ten atak wziął w łeb. Giroud. Kingsley Coman. Dobra decyzja, udane przejście. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie. Było bardzo groźnie. Coman. Olivier Giroud. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Francuzi prowadzą jedną bramką i być może na tym nie poprzestaną. Spróbują teraz podwyższyć po rozegranym rzucie rożnym. Griezmann w pole karne. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Dobra interwencja, strzał gorszy. Nie będzie centry, krótkie rozegranie. Griezmann w pole karne. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Mbappé teraz przy piłce. Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Youssef En-Nesyri. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Koundé z piłką. Mbappé. Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. Bardzo pasywnie teraz grają. Drużyna przeciwna może przycisnąć. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Upamecano. Upamecano przyjmuje piłkę. Tchouaméni. Jules Koundé. Griezmann. I teraz z dystansu. Próba. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Hakim Ziyech. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki.
W ostatnim kwadransie daje się odczuć wyraźną dominację Francuzów. Naciskają, próbują, coś z tego może być. Robią sporo, żeby zwiększyć swoją przewagę do dwóch bramek. Którąś z tych szans w końcu zamienią na gol.
Sędzia odgwizduje spalonego. To wszystko było na granicy.
Varane. Podanie do Comana. Kingsley Coman. Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Popatrzmy. Mogło być bardzo groźnie, ale pani arbiter czuwa na posterunku. Dostrzegła chorągiewkę w górze i odgwizduje spalonego.
Było blisko, dobrze, że nie jestem liniowym.
Adrien Rabiot. Po pierwszej połowie nieco lepsza drużyna francuska, ale to nie jest duża przewaga. Wciąż wszystko jest możliwe.
Oglądamy zacięte i bardzo wyrównane spotkanie z dobrą postawą defensywy, zwłaszcza tej drużyny, czego odzwierciedleniem jest 0 straconych bramek przy jednej zdobytej.
Mbappé! Gol! Wielki finał coraz bliżej! Dwie bramki przewagi to naprawdę sporo. Teraz to drużyna przeciwna jest na musiku.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej, a gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
Na razie 2-0. Koundé z piłką. Co za gol! Ależ przymierzył! Ależ uderzył! Pokonuje bramkarza z dystansu.
Teraz widzimy, jak z daleka padł strzał, który zatrzymał się dopiero w siatce. Cóż, takiego uderzenia tylko pozazdrościć.
I znowu gramy. Francja urządza sobie dzisiaj tutaj naprawdę niezłe strzelanie. Doskonała piłka za obronę. Pierwsza połowa meczu na stadionie Al Bayt za nami. Druga połowa meczu właśnie się zaczęła. Reprezentacja Francji wysoko prowadzi i pewnie zmierza po zwycięstwo. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
I Ziyech przy piłce. Dobre, skuteczne wejście. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry.
Rafael Varane. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Saliba. Teraz Theo Hernandez. Theo Hernandez. Adrien Rabiot. Mbappé. Rabiot ma piłkę. Rywal podchodzi coraz bliżej, a oni tylko się przyglądają. Jedno celne podanie za drugim. Drużyna przeciwna na karuzeli. Broni ten strzał, ale co dalej? Tchouaméni.
Drużyna francuska panuje nad piłką, procentowo mają zdecydowanie częściej. Grają dziś naprawdę efektownie, praktycznie od początku dyktują warunki na murawie, a przede wszystkim wykorzystują okazję. Naprawdę będę zaskoczony, jeśli coś tu się nagle wydarzy i nie dowiozą tej bezpiecznej przewagi do końca.
No, tutaj mogą wręcz za chwilę podwyższyć wynik. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. No, prawie, prawie się udało, ale piłka opuszcza boisko, będzie out. Varane. Teraz Theo Hernandez. Tracą posiadanie piłki Francuzi. Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna. No, obrona próbuje nadążyć za tą wymianą podań. Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. No, można to było rozegrać zdecydowanie lepiej. Aurelien Tchouaméni. Teraz Theo Hernandez. To, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Griezmann. Niecelne zagranie. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania.
Aurelien Tchouaméni. No nie, nie, tak nie powinno się zagrywać. Prosta strata. Tchouaméni. Teraz Theo Hernandez. Theo Hernandez. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Uderzenie, poprzeczka i piłka w grze. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem 4 bramki przewagi.
Zobaczmy to jeszcze raz. Futbolówka trafiona głową wpada do siatki. Nie ma wątpliwości, nie każdy by potrafił coś takiego strzelić. Jutro niemało dzieciaków będzie próbowało to powtórzyć. My możemy jedynie pogratulować.
Mamy już zatem 4-0. Dobrze teraz bramkarz broni ten strzał z dystansu. Kylian Mbappé. Griezmann. Rabiot ma piłkę. Bounou łatwo to chwyta. Theo Hernandez. Teraz Theo Hernandez. Matteo Guendouzi. Saliba. Varane przy piłce. Adrien Rabiot. Theo przy piłce. Mamy strzał. Powstrzymuje strzał. Aurelien Tchouaméni. Aurelien Tchouaméni. Varane. Cierpliwie budują ten atak. Kolejne celne podanie. Saliba. Teraz Theo Hernandez. To nie było dobre zagranie. Francja może już spokojnie czekać na końcowy gwizdek. Z takim wynikiem nie musi się niczego obawiać.
Robili dziś z rywalami co tylko chcieli. Właściwie cały czas kontrolowali przebieg spotkania. Trener nie byłby trenerem, gdyby nie miał kilku uwag, ale naprawdę kończący się mecz mogą zaliczyć do udanych.
I mamy próbę z dystansu. Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze! Co za bramka!
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć. Z każdego zresztą wygląda dobrze.
Powiększają przewagę 5-0. Tylko minuta dodatkowego czasu. Proszę Państwa, półfinał dobiega końca. I to Francja zagra o Mistrzostwo Świata.
Dominacja w tym meczu była widoczna w zasadzie od początku do końca i chyba każdy przyzna po ostatnim gwizdku, że ten półfinał jednoznacznie wskazał nam lepszą drużynę. Końcowy wynik nie daje nam żadnych złudzeń.